Aby zrobić idealne zdjęcie, należy przestrzegać pewnych zasad. Poprawne ustawienie aparatu, kompozycja, nasz pomysł i wizja są kluczem do osiągnięcia sukcesu.
Od prawidłowego naświetlenia materiału światłoczułego zależą dwa parametry: czas naświetlania i wielkość otwarcia przysłony, a także czułość matrycy, czyli ISO.
Czas naświetlania to czas otwarcia migawki, w którym naświetlany jest materiał światłoczuły. Im dłużej migawka jest uniesiona, tym dłużej materiał jest naświetlany. Przysłona to otwór w obiektywie, przez który przebija się światło. Im otwór jest większy, tym więcej światła przepuszcza. ISO to wartość, która określa wrażliwość matrycy na światło. Im wyższa czułość, tym matryca będzie mocniej reagować na światło.
Ustawiając prawidłowe parametry z małą wartością przysłony, uzyskujemy efekt rozmycia dalszych planów, czyli małą głębię ostrości. Im większa wartość przysłony, tym tło staje się ostrzejsze.
Kadr jest bardzo ważnym i istotnym elementem. Aby uzyskać prawidłową kompozycję, korzystamy z zasad złotego podziału i trójpodziału.
Złoty podział dzieli obraz na 9 nierównych części. W tym podziale największą uwagę skupiamy na liniach. W naszym przypadku pozioma linia wyznacza nam linię horyzontu. W trójpodziale zaś skupiamy się na punktach przecięcia linii, które dzielą nam zdjęcie na 9 równych części. Punkty te nazywamy mocnymi punktami i na nich powinniśmy skupić najistotniejszy element zdjęcia. W naszym przypadku jest to latarnia.
Powinniśmy pamiętać o tym, że nie należy fotografować przedmiotu lub osoby tak, że wychodzi lub wyjeżdża ze zdjęcia. Aby poprawnie zrobić zdjęcie, powinno się zostawić wolną przestrzeń przed fotografowanym elementem.
Przy wybieraniu ustawień należy liczyć się z tym, że zbyt duża wartość ISO może spowodować na zdjęciu tak zwane ziarno. Należy więc uważać na wielkość tej wartości.
Podczas wykonywania zdjęć ważnym elementem jest dobór balansu bieli, który odpowiada za dopasowanie kolorów i temperatury barw na zdjęciu. Źle dobrany balans bieli powoduje defekty zdjęcia. Najbezpieczniej wykonywać zdjęcia z automatycznym balansem bieli.
W bardzo słoneczny dzień, gdy powstają duże cienie, z pewnością sprawdzi się blenda fotograficzna. Odbija ona światło słoneczne i w ten sposób doświetla fotografowany element i niweluje cienie.
Wykorzystując wszystkie te wskazówki, uda Wam się wykonać idealne zdjęcie.
Teraz już wszystko zależy od Waszej kreatywności i wyobraźni.